Hej, cześć Wam. <clears throat> Właśnie nagrywam krótki film na temat mojego starego hobby. Starego dokładnie, bo nauczyłem się jeździć na unicyklu, to było ponad rok temu, a wyciągnąłem go teraz na potrzeby mojego nowego hobby, na potrzeby mojego vloga, który chciałem troszeczkę rozwinąć. Pokazując Wam, że każdy może się nauczyć na unicyklu, bo wiecie, wpisując unicykl <clears throat> wyskoczą Wam mistrzowie, tacy ludzie, którzy bez zająknięcia, bez kiwnięcia potrafią zrobić różne sztuczki na unicyklu <clears throat> i każdy to może zobaczyć. <clears throat> Ale to Was nie zachęci do tego, żeby kupić unicykl i popróbować. A widząc kogoś takiego jak ja, widzicie, zwykły człowiek, nieznany, niereklamowany, niesponsorowany, będziecie widzieć, że tacy ludzie też potrafią, że tacy ludzie jak wy też potrafią wsiąść, poćwiczyć i będzie im to wychodziło. Po 3 dniach już coś tam byłem w stanie przejechać, po miesiącu jeździłem jak chciałem. Tu widzę, że troszeczkę się jakby tak kiwam. Myślę, że dlatego, że kadr jest wąski, a ja próbowałem się cały czas w nim utrzymać i jechałem powoli, żeby nie znikać z jednej albo z drugiej strony i dużo zakręcałem, a to są dość trudne manewry, przynajmniej jak na początek. W każdym razie utrudniające jazdę na unicyklu. No. Film jest krótki, także dużo Wam tutaj nie opowiem. Jak będzie zainteresowanie, to być może zrobię kolejny. Może jakiś instruktażowy. Zawsze służę radą, jeżeli ktoś będzie się chciał coś dowiedzieć. Zachęcam wszystkich. Przez 20 lat, jak żyłem w Polsce, nie widziałem ani jednego unicyklu. Tutaj w Anglii wzbudza to ogromne zainteresowanie. Gdziekolwiek idę, wszyscy tylko look, look, mami, unicycle, unicycle. <laughs> Ludzie zaczepiają mnie, pytają się, czy było trudno się nauczyć. A czasami coś tam żartują sobie, że <clears throat> a gdzie masz drugie koło, czy coś takiego. Wiecie, fajne. Poza tym nikt wam tego nie ukradnie. Na przykład jak sobie to zostawicie pod sklepem, <laughs> bo nikt na tym nie umie jeździć i nie ma zapotrzebowania. No to na razie, trzymajcie się, cześć.